Jeszcze paręnaście lat temu w ścisłym centrum Starogardu Gdańskiego stały opuszczone pofabryczne budynki. Dziś teren ten przeszedł spektakularną metamorfozę i za sprawą inwestycji Moderato na nowo tętni życiem. Połączenie funkcji mieszkaniowej, usługowej i handlu to zyskujący na popularności miejski trend, w który wpisuje się kompleks Moderato i na który zasługuje prężnie rozwijające się miasto, jakim jest Starogard Gdański. Inwestycja Moderato przylegająca do ulicy Pomorskiej, Alei Jana Pawła II i ulicy Kościuszki składa się z trzech nowoczesnych budynków. Jego budowa rozpoczęła się na przełomie 2019 i 2020 roku i trwała 4 lata. Kompleks Moderato to zarazem pierwszy od lat tego typu projekt wybudowany w samym centrum miasta, który powiększa starogardzką bazę mieszkaniową o około 200 nowych mieszkań w metrażach od 20 do 80 metrów kwadratowych. W ofercie można znaleźć kawalerki oraz apartamenty dwu-, trzy- i czteropokojowe w różnych konfiguracjach. Budynki kompleksu wyróżniają się wysokim standardem wykończenia oraz wieloma udogodnieniami, wśród których można wyróżnić windy wychodzące z podziemnej hali garażowej, szerokie klatki schodowe i drzwi o podwyższonej akustyce. Mieszkańcy kompleksu Moderato mogą wypoczywać na efektownych zielonych tarasach zaadaptowanych na dachach lokali usługowych. Dodatkowo w budynku Moderato 3 powstał bezpieczny plac zabaw dla najmłodszych mieszkańców osiedla. Bliskość Galerii Neptun, restauracji, szkół, przedszkoli, przychodni i parku to solidne argumenty, które do zamieszkania w Moderato przekonują zarówno rodziny z dziećmi, seniorów, jak i singli. Przystanki autobusowe dla linii miejskich i podmiejskich, dogodny wyjazd na autostradę czy drogę krajową 22 to kolejne atuty, które przemawiają za tym, aby zostać lokatorem tego nowoczesnego kompleksu. Mieszkańcy na codzienne zakupy mogą wyjść w przysłowiowych kapciach, gdyż w częściach handlowych znajdują się popularne marki, takie jak Aldi, Action, Dealz, Woolworth, Maxi Zoo, Pepco i Duży Ben. Ofertę usługową uzupełnia salon optyczny oraz punkty gastronomiczne, piekarnia Bagietka, piekarnia Cukiernia Kropek i Doner King Kebab. Chcesz poznać bliżej kompleks Moderato? Odwiedź nasze biuro sprzedaży mieszkań, a my pokażemy Ci wszystkie atuty osiedla. Czekamy na Ciebie na Alei Jana Pawła II 1 w Starogardzie Gdańskim. Więcej informacji znajdziesz również na naszej stronie internetowej www.broker-inwestycje.pl.